Witam Was w kolejnym vlogu. Z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj 30 lipca, środa. Jak widzicie, klasyka polskiego rolnictwa. Słoneczko i 30. A co robimy? Przewracamy sobie słomę. Tutaj przewracamy poprzeczniak od tamtej strony, tutaj przejechałem. Właśnie chcę zobaczyć, jaka jest słoma. Słoma jest tutaj sucha, w takim pokosie, w polu, gdzie jest nieprzyjechana, już doprasowana. Można ją prasować. Tutaj mamy 10 hektarów, 13 w sumie, ale tam 3 hektary nie wykosiliśmy, nie zdążyliśmy. Tutaj 10 hektarów. No, od spodu jest fajna, sucha. Także myślę, że prasa już zrobiona. Jak wiecie, mieliśmy awarię, ale dzisiaj rano została zrobiona. I przyjechałem tutaj takim sprzętem, żeby przewrócić poprzeczniaki, bo poprzeczniaki gdzie się zakręcało, no, od spodu jest mokra, a to jest najlepszy sprzęt do tego. Także opuszczamy sobie. Tutaj jak jechałem od tamtej strony, tak z tymi gwiazdami już mi nie mieściło się mi <coughs> między rządkami, poruszyłem jeden, ale reszty nie ruszam, tylko te trzy pokosy w poprzek, bo zobaczcie, co jest w tej słomie od spodu, która jest przyjechana. Ona jest, o, jest gnój. O. Poruszymy ją, ona sobie poleży z 2-3 godziny, trochę obeschnie i będziemy prasować. Taki jest plan, chyba że wyjedziemy kombajnem, zobaczymy, bo dzisiaj ogólnie dzisiaj mamy środę, w niedzielę, z niedzieli na poniedziałek, wieczorem, w nocy spadło 15 litrów, także trochę pokrzyżowało żniwne plany. No ale już dzisiaj jest fajna pogoda. Na razie to poruszam, niech sobie schnie. Jutro niby znowu jakiś mówią deszcz koło południa. Także może chociaż bierzemy, żeby tylko te poprzeczniaki sprasować, żeby... A to sobie nawet takie na pokosach wyschnie, a może czy wyjedziemy kombajnem, nie wiem. No wiecie, jak to jest żniwa. Co godzinę inne plany. Się przejedzie na pole, zobaczymy ziarno, a może... Kupiliśmy też paliwo do suszarni, także chyba i tak, i tak wieczorem ukosimy te trzy przyczepy. Będziemy suszyć, no bo kiedy żniwa zrobić? Teraz deszcz, w piątek deszcz, w niedzielę deszcz. Dopiero tam od 10 sierpnia pogoda. Zobaczymy, jak to będzie. Także ruszamy. No już sporo, fajnie jest wiaterek, słońce. Ta słoma schnie nam ładnie. No ale teraz jeszcze ją poruszymy do góry nogami. Do góry nogami ją akurat przewracamy, mokre idzie na wierzch. Także wiatr to będzie ładnie owiewał nam.
Stoi słoneczko, cały rok nieużywane, ale jak potrzeba to jest, zaczepia się i jedzie. I właśnie ono stoi u nas tylko do takiej akcji, do tej słomy właśnie, bo niczym innym byśmy tego tak nie zrobili. Dobra, wolno, wolno. Teraz tak, zrobimy tutaj tak. O, widzicie, ładnie to wszystko przewala. No tylko te trzy rządki na poprzeczniaku. Idealna maszyna. A czasami jest tak fajnie wsiąść, pojeździć. Bo wspominać stare czasy, jak się z tatem na błotniku siedziało i trawę grabiło. Chociaż ja trawę też ją zgrabiałem. Kiedyś mieliśmy przed tą klasem taką samasza jedną gwiazdową do środka. Znaczy no jedną gwiazdową i tam mieliśmy mieli awarię, bo coś tam wtedy było. Taki sworzeń, co trzyma całą pęk, coś tam. I zgrabiałem tą zgrabiarką tam trochę trawy, resztkę. Także jeszcze wiem, jak się takimi sprzętami robi. Potem tą folię się zabierze.
Dobra, i teraz w tą. No wiecie, szybka akcja i będzie zrobione. Powoli. O, tutaj nierówno. O. Kurde, wpadła w bruzdę. Może ją wyciągniemy. O, dobra, naszła. No i ta bruzda trochę przeszkadza, bo to jest bruzda, odorane było. I wpada w nią, ale dobra. Coś tam jest przerzucone. Trochę belkę do góry. I jedziemy. Tak to wygląda. I tam jeszcze przy rowie. Słomy jest naprawdę, naprawdę dużo. Tutaj to jest, dobra, przejedziemy, przewrócimy. A, to prawie nie trzeba było jechać, ale dobra.
Trzeba zawijać dobrze. No on tam się doprasuje prasą. 30 by nie naprasował. Ale przerzucimy i będzie można robić. O, widzicie, wszystko odwrócone, jest te mokre do góry. I cyk. Jedziemy. Ostatni rządek. O, ładnie przewalone. Dobra. Także co, ja przewrócone mam wszystko, składam się. Jedziemy do domu. No tutaj gdzieniegdzie, o, trochę, ale to jest suchawa. Gdzieniegdzie coś zostanie mokrego, do wszystkiego się nie przerzuci, no ale o, tak jak tutaj, o, gdzie to jest gnój. Woda z tego kapie. Ale poleży do wieczora, owieje. I tam parę belek będzie mokrzejszych, trudno, ale już nie będzie tam może tak kleić, bo kiedyś było tak, że właśnie też było takie mokre, no i nie ruszyliśmy tam gdzieś widłami, tylko ręcznie poruszaliśmy. Składam, gdzie było mokrzejsze. No i sprasowaliśmy to, potem to jeszcze było, jak mieliśmy krowy kiedyś. Potem te belki się skleiły, nie dało się tego rozerwać. Tej słomy w oborze widłami z belki. Także no, słoma musi być sucha. Dobra, podniesione. Także co, na razie tyle i widzimy się może później, będę doprasować. I witam was dalej, godzina równa 15. Wyjechałem sobie prasować dziś koło 14. Coś takiego. Tutaj mamy kawałek 4 hektary, no to już ponad pół mam sprasowane. Słoma fajnie, fajnie przeschła.
<clears throat> Fajnie przeschło, nawet to co było przewracane, to mokre, też już wiatr owiał. No nie ma na co czekać. Trzeba pracować i uciekać z tą robotą, bo jutro znowu jakiś deszcz, także dzisiaj tata po południu też chce wyjechać, po południu, no jakiejś 17. W pszenicę, zobacz jaką ma wilgotność. Nawet jak będzie mokra, no to ukosimy na suszarnię trochę. Znaczy oni chłopaki ukoszą, ja to będę prasował, tam brat mu podjedzie z przyczepami. No ja prasuję, zobaczymy ile dzisiaj się uda sprasować. Tutaj mamy 4 hektary, ogólnie cała działka. Tam dalej mamy... Koło domu jeszcze jest 1,5 hektara. I tam 10 hektarów, co byłem, co was nagrywałem przetrząsanie. Tutaj robimy belki 100, 125 standardowo. No one idą pod wiatę. Wiecie, u nas ta wiata co mamy na słomę. No a na tamtych 10 hektarach będę robił 160. Bo tak, 50 sztuk musimy oddać znajomemu. No bo jak wiecie, w tamtym roku nam się spaliła słoma sterta, która stała na polu, ktoś podpalił. On nam w zimę te belki dał za darmo, powiedział, żeby nie płacić kasy, pieniędzy mu za to, tylko w żniwa jak sprasujemy słomę, żeby mu odwieźć te 50 belek, które wzięliśmy. Nam to pasowało. Nam to pasowało. Jemu też. Także <clears throat> robimy te 10 hektarów 160. 50 belek jemu zawieziemy. No a resztę co będzie, to zobaczymy, czy ułożymy stóg na polu. Chociaż nie bardzo chcemy układać na polu stóg, bo no wiecie jaka są u nas z tymi podpaleniami w zeszłym roku. Zobaczymy jeszcze. Albo tam gdzieś u nas z tyłu je upchniemy. Zobaczymy jeszcze jak będzie z miejscem. No i ogólnie jak to wszystko będzie wyglądać. No ale na pewno robimy 160, bo tam od niego jak przewodziliśmy też on miał 160, on ma kurniki ogólnie. No i te 160 w tej jednej oborze, co mamy te większe kojce, były fajne, bo zamiast dwóch belek wrzuciłem jedną im na środek, one sobie po całym kojcu ją i tak rozesłały, a szybciej, no bo zamiast dwóch belek podjeżdżania to mamy jedną belkę, także pół czasu zajmuje ścielenie wtedy. No do tych mniejszych kojców się nie nadają, bo są za duże. Tam ścielimy 120 jest idealna. No ale do tych dużych kojców, co mamy 10 na 5, to ta 160 będzie akurat, żeby tam weszła cała. Także 10 hektarów robimy w 160 na pewno, a może jeszcze coś więcej. Zobaczymy. Na pewno musimy zrobić Ponad 600, nawet bliżej 700 belek 120. Aktualnie mamy, zaraz wam powiem ile zrobionych już. Nie mówię do jęczmieniu, tylko o samej pszenicy, bo tam jęczmienia część wyścieliliśmy, było 100 belek, tam już ze 40 jest wyścielone. Mamy 130 prawie i 100 tam co wcześniej, bo ja kasowałem licznik, bo tam u znajomego prasowałem, także 200, no z jęczmieniem około 300 belek będzie już wszystkich, tych 120, także no jeszcze 400 trzeba zrobić. Ale towaru jest, słomy jest na polu naprawdę multum. No co chwilę tylko belka, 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 belka. Tutaj sprasowałem no już pół pola na pewno trochę lepiej, no już mam ponad 80 belek. Także no jest na pewno około 35 belek z hektara. No dużo, dużo. No zobaczymy, wszystko na razie prasujemy u nas. I tak, jak nie to się coś sprzeda, może na wiosnę tej słomy. No zobaczymy, na razie prasujemy wszystko, bo i tak my dajemy obornik, co 2 lata jest na polu obornik, także jak tą słomę zbierzemy, to nie, nic wielkiego się nie stanie. No jak ktoś wiadomo nie ma obornika, niczego, no to tną tą słomę, żeby próchnicy dostarczyć, ale my tam dajemy obornik. Co parę belek sobie otwieram szybę, żeby usłyszeć, czy nic mi tam nie wali, bo właśnie tak usłyszałem, jak ten wałek nam pękł wtedy. No to zaczęło walić, walić. No i doszło, że wałek pękł. Ale dzisiaj zrobiony, zakupiony taki wałek, łożyska i taki, no w sumie to jest taki dwa łożyska, taka rura jakby metalowa i w środku wałek sześciokątny, 3,5 tysiąca. Także no serwis sobie wszystko ceni. Zrobione, wymieniona była w 20 minut, może maksymalnie pół godziny, no to była prosta robota. Dwie śruby trzeba było wykręcić, ona wyszła do góry, ponad pasy i potem nową włożyć. Także szybka robota, prasa już sprawna, chodzi. No przy tych 120 jest dużo, schodzi się, bo trzeba co chwilę prawie stawać, się zatrzymywać. No bo mało chodzi. Przy 160 może będzie trochę szybciej szło to prasowanie. No bo mniej razy trzeba będzie stawać, więcej się będzie jechać. Jak tutaj znajomy mój taki kolega ma tą kostkę, tą dużą kromkę taką. No to u niego to robota idzie, on tylko aby 10, no to już nie mówię, że musi szybko jeździć, ale te 10 na godzinę i cały czas tylko jeździ, no to pola ubywa, no momentalnie. Jednak tutaj troszkę dłużej, no okrągłymi, no ale u nas jest tak i nic nie poradzimy.
Także co, ja sobie pracuję dalej i widzimy się pewnie gdzieś na następnych działkach. No bo no prasowania jest, nie powiem, że nie, jest jeszcze sporo. Dopiero co ledwo zaczęte, te 100 belek, 100, 140 zrobione. Później wam powiem, ile było tutaj belek z tych 4 hektarów. Także co, na razie tyle, widzimy się później.